Dzień dobry, witam Państwa na moim kanale Wróżka Ada. I na początku chciałam bardzo gorąco podziękować wszystkim osobom, które tutaj zaglądają, które komentują, które subskrybują. I zachęcam do subskrypcji, jeżeli treści, które tutaj się pojawiają, odpowiadają Państwu. Subskrypcja to jest gwarancja tego, że nowy materiał, który się pojawi, nie umknie Państwa uwadze. Także zachęcam gorąco. Dzisiaj szczególnie chcę zaprosić osoby, które się urodziły w znaku lwa, wszystkie lwice i lwy. I przychodzę do Państwa z czytaniem na czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zaraz zobaczymy, jaka tutaj dla Was będzie ogólna energia, ogólne przesłanie na ten miesiąc. Proszę o informację dla osób urodzonych w znaku lwa na czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. I zobaczmy sobie taką ogólną, główną energię. Rycerz mieczy. To jest dość trudna energia, bo to jest taka energia, która mówi o tym, że w waszym życiu w czerwcu mogą pojawić się jakieś konflikty, bądź też jakieś takie sytuacje, które będą wymagały dużego refleksu, może dla niektórych z Was umiejętności ciętej riposty, obronienia jakiegoś swojego albo zdania, albo stanowiska. A dla niektórych to może być też przypływ inwencji twórczej. Także zobaczymy, co tutaj więcej tarot powie dla Was, drogie lwy. Proszę teraz o informację, co w relacjach i w emocjach, uczuciach dla lwów na czerwiec. Ósemka mieczy, wieża, Piątka mieczy i dwójka monet. Rzeczywiście może się okazać dla Was, drogie lwy, to, że w czerwcu przyjdzie do Was jakieś niespodziewane wydarzenie. Aczkolwiek wieża nie oznacza za każdym razem czegoś takiego złego, co rozwali Wasze życie w drobny mak. To nie jest tak. Ale to może być jakaś sytuacja, która potrząśnie albo Wami, albo wstrząśnie jakąś sferą Waszego życia i w tym wypadku dotyczy spraw uczuciowych czy relacyjnych. I może rzeczywiście tutaj być jakaś taka sytuacja, gdzie będziecie w konflikcie z kimś. Na przykład może się okazać, że ktoś, komu do tej pory żeście ufali, czy co do kogo mieliście, czy miałyście takie uczucia pozytywne, ten ktoś może się okazać zupełnie niegodzien tego albo tego zaufania, albo też może pokazać swoją inną twarz. Wy tutaj w ogóle możecie się zastanawiać nad tą relacją i, i to może być też tak, że coś, co trwa już jakiś czas, nabrzmiewa, tak to mogę ująć. I Wy tym się przejmujecie. I może być tak, że pojawi się jakieś zdarzenie, to może być kłótnia, ale to nie musi być to. To może być coś, co jak grom z jasnego nieba oświetli was, wasze umysły i zrozumiecie, na czym polega ten problem w relacji. Czyli bardziej na zasadzie olśnienia, chociaż wcale to nie musi być łatwe do przyjęcia. Bo jeżeli przysłowiowe klapki z oczu nam spadają, to czasami bywa to trudne. I uważajcie na właśnie wchodzenie w jakieś konflikty w relacjach, ponieważ tutaj możecie zostać zranieni czy zranione. Bo co prawda jest to taka karta, która mówi o tym, że właściwie tutaj nie ma wygranych, bo ktoś kogoś rani, ktoś komuś coś narzuca, jakieś swoje zdanie, ale tak naprawdę ten ktoś ma z tego tytułu wyrzuty sumienia, a ta druga osoba jest po prostu zraniona, skrzywdzona. I możliwe, że będziecie się zastanawiać nad dalszą dalszym przebiegiem tej relacji, bo tutaj to jest rozważanie, co jest dla mnie dobre, czy co jest dla mnie lepsze, co mi da większe poczucie bezpieczeństwa, w jaki sposób mam poprowadzić dalej tę relację, albo jak mam odnosić się do tej osoby, żeby ponownie uzyskać poczucie bezpieczeństwa, które zostanie czy zostało zaburzone tu przez jakieś wydarzenia czy wydarzenie. Zobaczmy, zobaczmy, co w sferze pracy, finansów. Ale jeszcze odnosząc się do tych kart, to myślę, że tutaj też bardzo istotne dla Was może być, drogie lwy, to, żeby bardzo tak świadomie podchodzić do, do tych relacji, które, które są dla Was ważne. Świadomie to znaczy w taki sposób, żeby uważać też na pewne słowa, które Wy wypowiadacie, a też nie brać sobie za bardzo do serca i nie, nie, nie rozmyślać o tym, co przykrego ktoś w gniewie może powiedzieć. Nie znaczy to, że tak można robić, ranić kogoś bezkarnie, ale czasami um, zanadto się przywiązujemy do jakichś myśli, stwierdzeń czy określeń, które usłyszymy na swój temat i to może być dla nas trudne. Czasami pewne kwestie trzeba po prostu puścić, choć nie mówię, że zaraz wybaczyć, zapomnieć, ale no, jakby dla własnego dobra nie, nie trzymać ich bez przerwy, tych myśli przy sobie, żeby one właśnie nie obezwładniały Was. Dobrze, to teraz przejdźmy do sfery pracy i finansów na czerwiec dla lwów. Proszę o informację dla osób urodzonych w znaku lwa na czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy, co w pracy i finansach może przyjść do Was. Dla najwyższego dobra wszystkich lwów, wszystkich oglądających też. Bo może ktoś, kto nie jest spod znaku lwa słonecznego, tylko ma w ascendencie lwa, ogląda. I zobaczmy, co tutaj tarot powie dla Was. Piątka pentakli, król kielichów, Czwórka buław i piątka kielichów. Takie pomieszanie tutaj jest tych energii. Z jednej strony dobrze, z drugiej strony nie bardzo. Ale to też no, takie jest życie czasami, że gdzieś tam przeplata różnego rodzaju doświadczenia. Przy czym myślę, że tutaj w czerwcu, drogie lwy, bądźcie uważni, bądźcie uważne, żeby nie dać się przez kogoś oszukać, nie dać się okraść. I to niekoniecznie muszą być sprawy materialne, chociaż przede wszystkim, bo tutaj może być też na przykład kwestia jakichś pomysłów, jakiegoś czegoś, co wy robicie i liczycie na to, że to wam przyniesie bardzo duże zadowolenie, ale to zadowolenie przyjdzie. Tutaj król kielichów tutaj o tym mówi i jeżeli pracujecie w zespole, to będzie jakiś sukces zespołowy, który można będzie świętować, ewentualnie jakby jeżeli są jakieś osoby, z którymi współpracujecie, ale niekoniecznie to są współpracownicy, to mogą być jacyś kontrahenci czy jakieś inne osoby, które mają związek z tym, co robicie, to tutaj możecie liczyć w czerwcu na, na sukces. Natomiast karta piątki kielichów mówi o, o jakimś smutku, o tym, że wy będziecie się tutaj też koncentrować na tym, co wam nie wyszło, mimo tego, że ten sukces przyjdzie. I to myślę, że te dwie piątki, one mogą właśnie mówić o tym, że żebyście byli ostrożni, jeżeli chodzi o to, z kim i w jaki sposób współpracujecie. Energia Króla Kielichów mówi też o tym, że możecie komuś nadmiernie ufać i być, jak to mówią, z sercem na dłoni do kogoś i żeby się nie okazało, że ten ktoś wykorzysta waszą dobroć. Tutaj ja nie chcę nikogo straszyć, proszę tego tak nie odbierać, bo to jest zresztą czytanie ogólne i ono, wiadomo, jak każde czytanie ogólne, nie musi rezonować z wszystkimi osobami. Ale jeżeli patrzymy tutaj na tą kartę przewodnią Rycerza Mieczy, to w odniesieniu do tej sfery pracy i finansów, to też jest takie ostrzeżenie. Bądź uważny, lwie, w czerwcu, na to, z kim przestajesz, co komu mówisz i w jaki sposób zachowujesz się wobec innych, bo żeby nie było tak, że coś zostanie wykorzystane albo przeciwko tobie, albo coś możesz na jakiejś relacji stracić w miejscu czy w środowisku pracy. To potraktujcie jako ostrzeżenie i to oczywiście nie do wszystkich jest skierowane. Zobaczmy jeszcze tutaj, co powie jako podsumowanie wyrocznia. Poproszę o kartę wyroczni dla osób urodzonych w znaku lwa na czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Lew, czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Poproszę o jedną kartę. To jest taka kwestia zaopiekowania się też sobą. Albo też wy będziecie może przez kogoś, zwłaszcza w, w sprawach pracy, może być ktoś, kto będzie Wam sprzyjał bardzo mocno. I, i mimo jakichś trudności, które mogą się pojawić, tą, tę taką opiekę czy wsparcie możecie odczuwać ze strony kogoś. To niekoniecznie musi być szef, to może być ktoś, kto jest na pewno osobą decyzyjną, może to być mężczyzna, ale niekoniecznie. To może być ktoś taki, kto ma jakiś znaczący wpływ na innych, więc to może być to. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, to można tę kartę też odczytywać w taki sposób, żebyście wy w czerwcu, drogie lwy, zaopiekowały i zaopiekowali się sobą w taki sposób, żeby właśnie nie dawać się wciągać w jakieś niepotrzebne rozmowy, żeby nie dawać się jakimś myślom zawładnąć waszym umysłem, żeby nie dać się wykorzystać, ani zmanipulować, czy zranić. Po prostu y, trzeba tutaj y, zadbać o zdrowe granice y, i pilnować tego bardzo, bardzo mocno, żeby y, tutaj nic y, was nie dotknęło więcej niż y, musi. Oczywiście, jeżeli y, jesteście takimi osobami, które do tej pory nie troszczyły się o siebie, to może to jest taki miesiąc, w którym trzeba będzie pokazać innym, gdzie macie swoje granice, których nie należy przekraczać.
Ale życzę Wam wszystkim, drogie lwy, żeby ten czerwiec przyniósł Wam oprócz jakichś tych ewentualnych trudności, żeby Wam przyniósł jednak wiele satysfakcji i żebyście poczuli się właśnie i poczuły takie zaopiekowane przez wszechświat. Tego Wam życzę. Pięknego czerwca. Pozdrawiam.